Siemano, siemano i poniedziałkowy wasz Mexicano, witam was serdecznie. No u mnie lekki, lekki dzień przerwy, po lekkiemu mucha chodzi mi, kurwa. Muchy od Konona, muchy przyleciały, przysięgam, ja zgłoszę to na trójkę. Zgłoszę to na trójkę, bo albo będę chodził, nie wiem, z tym czymś, co ma Konon, żeby te muchy tak mi strzelali tutaj, tak jak strzelają Konona. Normalnie, bez kitu, atakują mnie muchy. A myłem się, wierzcie mi. Witam was serdecznie, poniedziałkowe Mexicano. Na szkolnej powiedziałbym, że bryndza, albo nawet więcej niż bryndza. Ja muszę się opędzać, one idą do kamery tak normalnie jak u Konona, bez kitu. To jest klątwa warmiańsko-muchowa, kurna, bez... Mówię wam szczerze, to co wy nie widzicie, a może i widzicie na kamerze nawet, to jest jakiś obłęd. Klątwa mnie dopadła warmiańska w postaci much. Ale dobra, spróbujemy ten odcinek jednak nagrać. Trafiłem. Trafiony, zatopiony. Spróbujemy ten odcinek nagrać bez względu na to, czy mucha wleci mi do nosa, czy do ucha. Od czego zaczniemy? No od tego, że od Mistrzostw Europy, no jak żeby inaczej. Słuchajcie, Mistrzostwa Europy pełną parą już się odbywają. Rozkręciło się to na dobre. Dzisiaj jest właśnie mecz Belgii ze Słowacją, bo tych odmian jest sporo. Słowenia, Słowacja, Słowańcjancja. Także ze Słowacją, dawną częścią Czechosłowacji. I właśnie Belgowie przegrywają teraz 1-0, co jest dużą niespodzianką. Trochę opowiem moim okiem o meczu Polska-Holandia. No ja wiem, że oczywiście, że ja się nie znam w ogóle kompletnie na futbolu i nawet nie wiem, jak piłka nożna wygląda. A w ogóle o zasadach to w ogóle kompletnie nic pojęcia nie mam. No ale moim zdaniem, powiem wam, Polacy mnie zaskoczyli mnie pozytywnie. Zagrali naprawdę świetny mecz. Szkoda, że przegrali 2-1. Bardzo tego żałuję, bo bardzo wczoraj im kibicowałem. Tak kibicowałem, aż się najebałem. Nieprawda, nie piję. I słuchajcie, i naprawdę, naprawdę świetne wrażenie po sobie zostawili. Czy mamy awans z grupy? Teoretycznie zawsze jest awans z grupy, nie? No ale moim okiem, no niestety nie mamy szans zbyt dużych do awansu. Wiem, że wystarczy tak naprawdę jedna wygrana i zajęcie trzeciego miejsca. I z 3 punktami można wejść z grupy na trzecim miejscu, o ile ma się w miarę dobry dorobek bramkowy. Natomiast nie no, słuchajcie, została się Austria, z którą podejrzewam, że stać nas na remis.
No i niestety Francja, która nas pożre. To nie stało się z Holandią, ale myślę, że z Francją będzie jeszcze trudniej niż z Holendrami. Chociaż oczywiście, tak jak wam mówiłem przed chwilą, kibicuję Polakom. Naprawdę pokazali się z dobrej strony i mimo tego, że lewego nie było, to naprawdę zagrali świetny mecz i generalnie nawet mogliby i zremisować ten mecz. No niestety jesteśmy drużyną słabszą jakościowo i to niezależnie, już kiedyś o tym mówiłem, jaki trener będzie nas prowadził. No niestety takich mamy piłkarzy. No i trzeba się z tym pogodzić. Jak się uda awansować, to będzie ogromny sukces z grupy. Jak się nie uda, to myślę, że jeżeli zagramy wszystkie mecze tak, jak zagraliśmy z Holandią, to pozostawimy po sobie zajebiste, dobre wrażenie. I chyba o to chodzi też w sporcie, bo wiecie, przegrana z Holendrami 2-1, no to nie jest łomot, nie ukrywajmy. To nie jest jakiś, wiecie, klęska narodowa, bo przypominam, że na przykład Albańczycy z Włochami wtopili 5-1 chyba bodajże, tak? Nie, 3-1. A Niemcy z kimś tam wygrali 5-1, gdzie chyba już mi się popieprzyły te zespoły. Niemcy wygrali z kimś 5-1 i to była ogromna porażka, natomiast Włosi wygrali 3-1 i tak dalej, no i co ja mam dużo powiedzieć, no. Ja uważam, że Polacy... Muszę się łapać za tą głowę, bo te muchy już nie będę klął, bo te muchy mnie tutaj atakują. Uważam, że Polacy pozostawili po sobie dobre wrażenie i mam nadzieję, że dojrzymy filmu, na którym Konon może mecz ogląda, może fragmenty, może wypowie się po meczu, bo raczej po meczu na pewno się wypowie i pewnie to będzie dzisiaj. I w ogóle zdziwiło mnie to, że bo ten film, który teraz wam postaram się w skrócie opowiedzieć, to jest, słuchajcie, z 13 czerwca, to był czwartek, to był... Dobrze mówię, chyba czwartek, nie? Tak, to był dzień przed otwarciem Mistrzostw Europy. No i słuchajcie, zaskoczył mnie Konon, bo był na tyle zorientowany, że jest jakiś turniej i że pierwszy mecz Polacy grają z Holendrami. I tu mnie Konon naprawdę zaskoczył i to bardzo, bo już powoli przenosimy się na podwórko na Szkolną 17, gdzie jak zwykle niestety wieje nudą i cokolwiek wyciągnąć z jednego filmu to jest już tragedia, tym bardziej, że większość filmu poświęcony jest expose Krzysztofowe na temat na przykład, nie na przykład, tylko na temat tragedii związanej ze śmiercią polskiego żołnierza. I tam mamy ogromne expose i długie i nie będę do tego expose tam przechodził swoimi słowami. Myślę, że to sensu zbytnio nie ma. Ja skupię się na rzeczy oczywiście na tych rzeczach, które mi moją uwagę przykuły i przykuło mi moją uwagę na przykład początek filmu, gdzie Krzysztof bardzo charakterystycznie uśmiecha się do Jacka od psa Arona, po czym z tym uśmiechem typowym dla Krzysztofa, takim zawadiackim, takim powiedziałbym, jeszcze brakowało tylko machania brwiami Krzysztofowego, pyta się, co ty robisz, co ty robisz, co ty robisz? No, tu mała wpadka Jacka od psa Arona, bo Jacek od psa Arona powiedział, słuchajcie, powiem wam na ucho, wiecie co powiedział? <laughs> Powiedział, że on musi postawić, musi to postawić. Albo go postawić. No i wiecie, kurczę, Konon się oczywiście zaśmiał, natomiast co miał na myśli Jacek, chcąc go stawiając, bo wiemy, że tam telefon też musiał gdzieś oprzeć, ale musiał go postawić, a Krzysiek się tak bardzo uśmiechał, jak do głupi do sera. No, to już możecie sobie sami wyobrazić. Co tam mógł Jacek od psa Arona stawiać, a co i czemu Krzysztof się tak specyficznie uśmiechał. Kolejną rzeczą, jaką zauważyłem, no to oczywiście totalny szczyt lenistwa u Konona, bo propozycja <coughs> wyjścia na dwór złożona przez Jacka od psa Arona oczywiście odbiła się negatywnym odzewem, ponieważ Konon stwierdził, że mu się nie chce na dwór wychodzić, że on chce posiedzieć. I ja się zastanawiam, co Konon robi przez cały dzień, jak on chciał posiedzieć sobie, po prostu posiedzieć tylko. On może bardzo dużo chodzi, jak nikt nie widzi, nikt tego nie kameruje, to się nie nagrywa, a Konon, wiecie, drepcze, kurna, robi kilometry. I to wszystko, tak jak wam mówiłem, to jest teoria spiskowa i Konon po prostu najzwyczajniej w świecie doskonale się rusza, doskonale się czuje, tylko przed kamerą udaje i przed Aaronem, żeby wszyscy mu służyli. No skoro on chciał posiedzieć, no to ja nie rozumiem, co on robił cały dzień. Może leżał. I teraz jak ktoś cały dzień leży, no to faktycznie może trochę chce potem posiedzieć. No przydałoby się trochę posiedzieć, trochę te plecy, żeby w innej pozycji były, jak się cały dzień leży. Natomiast ja jeszcze myślę o teorii spiskowej, gdzie Konon tutaj wszystkich robi w bambuko i on doskonale, słuchajcie, doskonale się rusza, tylko przed kamerą i przed Aaronem udaje i przed innymi, żeby mu usługiwali.
Bo chciał posiedzieć i dokończę, i nie chciał wyjść na dwór. I to jest moim zdaniem szczyt lenistwa kononowego, jeżeli ktoś mu proponuje wyjście na dwór, na świeże powietrze, żeby miło spędzić czas. I ciekawe, czy do tego dojdzie, bo na koniec filmu nawet Konon poszedł w zakład, że opowie historię, ale Jacek od psa Arona wysłucha jej pod warunkiem, że Konon wyjdzie na dwór. No słuchajcie, to jest jakaś pomyłka. No, trzeba z kimś w jakieś zakłady wchodzić, w jakieś kurne układy, po to tylko, żeby jaśnie pan Krzysztof K. wyszedł na dwór. A ja bym powiedział, jak nie chcesz, to nie wychodź i chaci w D. Tak bym powiedział i sobie tam siedź w tym domu i kiśnij. No bo już to jest przesada, żeby człowieka specjalnie, słuchajcie, namawiać do tego i się z nim licytować. Niedługo Aaron będzie musiał płacić dla niego za to, żeby Krzysztof, szanowne 4 litery, ruszył z wersalki. To Konon powie, jak za zdjęcie, stówkę albo dwie, to wtedy wyjdę. No tak do tego właśnie doprowadziło Krzysztofa złe prowadzenie tej całej, powiedzmy w nawiasie mówiąc, przyjaźni między Sradkiem, Aronem i Kononem. Konon wykorzystuje każdą chwilę i każdy moment, żeby tylko kogoś wykorzystać. No i tak to właśnie wygląda. Przejdziemy jeszcze do tej wersalki, bo tam też pisaliście o tej wersalce, o tych plamach. Ktoś mi napisał, że to łój i tak dalej. Ja mam inną teorię. Otóż słuchajcie, moim zdaniem mamy tutaj jakiś cud. Cud. Bo moim zdaniem na tej wersalce tworzy się po prostu całun knurski. Jest całun turyński z odbiciem, chyba dobrze mówię, mam nadzieję, że się nie pomyliłem, z odbiciem, że to się nazywa całun. No wiecie, ta płachta z odbiciem Jezusa i Konon może, jako taki świętojebliwy człowiek, <laughs> może też tworzy gdzieś mu się tam odbicie jego pleców, <laughs> bo on tam cały czas na tej wersalce siedzi i może faktycznie to zaczyna się odbijać. Odbicie jego pleców i po jego zejściu będziemy mieli całun knurski. Tak może być, słuchajcie. Wszystko jest możliwe, naprawdę. Tutaj na Szkolnej 17 wszystko jest możliwe i może potem ten całun knurski będzie jakimś artefaktem. No bo co to za białe plamy, ja nie wiem, tam ktoś mąkę sypie na plecy mu tam, kurwa, bo ja nie wiem, on się nie chce przyznać, a mówi, że to jest śmierć, no ale to by takie miało powiązanie troszeczkę, nie, że to być może być całun knurski. Tworzy się powoli historia, legenda Krzysztofa K., który po śmierci będzie miał swój całun na wersalce odbity.
Przez to, że zasiadywał tak długo na wersalce, że nawet mu się na dwór nie chce wyjść, jak ktoś mu proponuje. To tam się to wszystko odbija. Światło pada i tak dalej. Z lampki oczywiście, no bo nie dzienne przecież, bo przecież okien się tam nie otwiera, tak jak jest bunkier. Więc to też zauważyłem. I taką teorię też zaczynam tutaj wam przedstawiać, którą sobie wymyśliłem. No i ostatnia rzecz z tego filmu, no to opowieść Konona, jak to Konon świnkę w domu małą trzymał. Cóż, więcej leków, albo może zmniejszyć dawkę. Konon świnię w domu trzymał, małą świnkę, którą potem sprzedał, główienko wynosił na szufeleczkę i tak dalej. Opowieść, wiadomo, że nie do końca prawdziwa, natomiast tutaj ja mogę tylko dopisać teorię, że to może ten jakiś tajemniczy syn, że Konon po prostu knur i prosiaczek. I to by się trochę zgadzało. No bo jak jest knur, to są i prosięta. A wiadomo, jak się na Konona mówi, no knur. I z tym prosiaczkiem, no to patrząc i biorąc pod uwagę takie właśnie argumenty, jak knur i takie słowa, no to ten prosiaczek zaczyna mieć po prostu jakieś drugie dno. I faktycznie może Konon miał swego syna prosiaczka, którego potem gdzieś sprzedał do Arabii Saudyjskiej jako niewolnika, a teraz ten syn się do niego odzywa. Natomiast nie wiem, co zrobił z żoną. No bo jeżeli on jest knur, to ona jest świnia. Przykro mi to mówić, ale tak na to wychodzi. Ja nie chcę tu nikogo obrażać, <laughs> tylko tak na to, słuchajcie, wychodzi. I tyle, słuchajcie, ode mnie. Lecę z powrotem na mecz. Oglądam prawie wszystkie mecze w miarę możliwości, bo wiadomo, jednak ja dopiero w domu jestem, powiedzmy, po 18 i niestety w tygodniu wszystkich meczów nie da się obejrzeć, no ale staram się oglądać mecze wszystkie, na które zdołam zdążyć. W tej chwili pewnie trwa druga połowa, no ale kiedy mam wyjść i coś nagrać? Jak najzwyczajniej w świecie brakuje mi na to czasu. Tym bardziej jak teraz są Mistrzostwa Europy. Polska gra w piątek.
Dzisiaj jeszcze gra Francja z Austrią i tutaj zobaczymy, jak się te dwa zespoły przedstawiają, co zareprezentuje Francja, co zareprezentuje Austria z naszej grupy. No cóż, warto będzie obejrzeć. Wiem, że Ukraina przegrała 3-0, tylko nie wiem z kim, bo od razu zobaczyłem wyniki, jak tylko wróciłem. Więc lepiej przegrać już te 2-1 niż te 3-0, nie? Tyle, słuchajcie, ode mnie. Wracam do domu. Wracam do domu. Zjadłem naleśniki, wykąpałem się, zdążyłem nagrać film i trzeba zaraz iść spać praktycznie. No jeszcze ten mecz do 23 prawie. I koniec. I tak każdy dzień mój wygląda. To jest jakaś makabra. Jeszcze te muchy. Ja protestuję. Proszę, proszę ze mnie się zejść. Proszę ode mnie się odczepić. Bo na policję zadzwonię, na trójkę. Tyle mam do powiedzenia. Bo do Konola napiszę, żeby wy nie tu przyleciały. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się. I do następnego. A, i może chyba będzie dogryweczka. Nie wyłączajcie jeszcze telewizora, komputera, czy na czym tam oglądacie. Chyba będzie dogryweczka z poszukiwań sobotnich, na których padł rekord. Rekord pieniążków. Tak, słuchajcie, warto zobaczyć. Siemano, siemano, z tej strony Mexicano, a jesteśmy nigdzie indziej jak we wodzie. Pierwszy sygnał, słuchajcie. I kurna. I mamy, zaraz wam pokażę. I mamy dwojaka. Także całkiem niezły początek. Czy tym razem coś znajdzie? A, już widzę, co znalazłem. Widzicie, co znalazłem? Znalazłem kapselka. Kiepskie warunki, powiem wam, ale to opowiem wam później. Hardcore hardcorem, ale znowu coś sypnęło. Zaraz zobaczymy, co to jest. Kurna. I mamy 20 i 50 groszy. I tak ziarnko do ziarnka i może będzie jakaś miarka. Jak widzieliście, warunki trudne, ale powoli jakieś efekty są, bo mamy teraz piątkę. I oby moja kieszeń nie była dziurawa, bo też nie zabieram wszystkich kapsli i zawleczek, bo po prostu nie mam gdzie ich wsadzić. Ale jeżeli kieszeń nie będzie dziurawa, to ona się pięknie napełni.
No to dobra, słuchajcie, wyglądam jak wyglądam. No cóż, zaryzykowałem, no i nie mogłem nałożyć woderów, bo poszedłem na głębszą wodę, gdzie wodery no już by się napełniały płynem znajdującym się w tym akwenie, czyli wodą. Czy na tym straciłem? Nie, bo słuchajcie, prawdopodobnie pobiłem rekord. Zaraz będziemy to liczyć. Warto było. Mało było ujęć z poszukiwań, ponieważ no głębokość, w której byłem, nie umożliwiała mi nawet zastosowanie pajączka i niestety też nie mogłem zabrać ze sobą wszystkich śmieci, ponieważ po prostu taki ubiór, jaki mam, a tylko takim dysponuję i w takim ubraniu, słuchajcie, szukałem na głębokiej wodzie. Nie umożliwił mi zabrania wszystkiego. Wszystkiego, słuchajcie, co znalazłem, a czytaj tutaj śmieci. Zabrałem część śmieci, tyle ile się zmieściło się do jednej kieszeni i drugą część, oczywiście umbo, jak żeby inaczej, a drugą część, czyli moneciaki do drugiej kieszeni. Teraz pokażę wam podsumowanie, bo sam jestem w szoku. 2 godziny łaziłem i zmarzłem w łapy. Też błąd zrobiłem, słuchajcie, że nie nałożyłem tym razem rękawiczek. Myślałem, że będzie ciepło, ale o poranku niestety w łapy tak jest zimno, że ręce tak kostnieją, że jeszcze mi końcówki palców nie doszły do siebie, mimo tego, że tutaj miałem okazję porozmawiać z jednym z panów, który też jest poszukiwaczem. Pozdrawiam go serdecznie. Także przejdźmy do podsumowania, a jest co podsumowywać. Śmieci za dużo nie będzie, słuchajcie, bo tak jak wam powiedziałem, nie zmieściłem, no nie mam takiej jakiejś torby, która umożliwiałaby mi wpakowanie tych wszystkich śmieci, bo by było ich tyle, tyle taka kupa, ale nie zostawiłem w wodzie, także spokojnie. Natomiast przejdźmy do podsumowania pieniężnego i to jest, kurde, jakiś rekord, jakaś masakra. Ja sam muszę to też policzyć, bo szczerze mówiąc nawet nie wiem, ile tu tego jest. O, kurda, to jest na pewno rekord. Rekord, który będzie bardzo ciężko pobić, bo te 2 godziny, wiadomo, pochodziłem i raczej już drugim razem, gdybym tu przyszedł, to raczej już tego nie będzie, bo tak szybko się to wszystko w wodzie nie znajduje. Dobra, liczymy. 5, 7, 9, 11, 13, 15, 15, 6, 21, dobrze mówię? 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 28, 28,50, 28,70. Coś około 28 i 70 groszy. No, moim zdaniem rekord. Jeżeli dobrze policzyłem, moim zdaniem rekord. Wy możecie sobie policzyć, ja policzę na spokojnie. Moim zdaniem rekord. Czy warto było 2 godziny spędzić tutaj? Warto było. No cóż, ale wiem, że jest już miejsce praktycznie przeszukane i praktycznie prawie nic już tu nie znajdę. Szkoda, że nie ma żadnej biżuterii, to mnie trochę dziwi. Trochę mnie też zaskakuje, że przy tylu fantach, słuchajcie, no nie ma ani jednego <laughs> nawet kolczyka. Już ja nie powiem o jakichś pierścionkach. Tak się zaczęła moja niedziela. Czy coś będzie jeszcze z tego filmu? Zobaczymy. Czy coś będzie jeszcze na tym filmie? O, zobaczymy. Natomiast teraz ja się pakuję na Hawirę. Mam zamiar wybrać się dzisiaj na jagody, więc może pokażę wam wypad z jagód. I tyle ode mnie. Kurde, jestem w szoku. <laughs> Tyle kasiory to ja jeszcze nie znalazłem chyba. Pozdrawiam serdecznie.